Dzień dobry. Zobaczmy, co dla zodiakalnych ryb na ostatni tydzień października. Oczywiście bierzemy tutaj pod uwagę też, kochani, listopad. No, nie złożyły się, jak chciałam. Bierzemy tutaj też pod uwagę listopad, bo ja robię czytanie od poniedziałku do niedzieli, tak? Talia użyta w czytaniu z Nemoon Tarot. I zobaczmy, co dla rybek. Kochani, proszę przeczytać opis, tam są wszystkie, wszystkie informacje dla Was na temat bieżących czytań. Co nam wypadło? 7 kielichów i 8 mieczy. Nie blokować się. Nie blokować się swoimi wyobrażeniami, swoimi założeniami, bo nie muszą mieć nic wspólnego z rzeczywistością. Dobrze, zobaczmy już, co dla rybek. No, praktycznie te same energie, co u Skorpiona <laughs> się pokazały. Okej, z czym wchodzicie w ten tydzień? Pięknie, Królowa Kielichów to jesteście wy. To jest wasza energia, to jest też ktoś spod znaku raka oczywiście. Natomiast zdecydowanie to jesteście wy. Piękna kobieta. Taka nietradycyjna w tej talii. Kobieta uzdrowicielka, tak? Do niej przychodzą ludzie uzdrowić się. Bo ona miłością, empatią emanuje. Ona obserwuje, tak? Ona niewiele robi, ona dużo odczuwa. To jest karta związana z uczuciami, z odczuciami, z tym, co emocjonalne, z tym, co wzniosłe. Mamy tutaj też miłość, mamy tutaj partnerkę, tak? W tej karcie. To jest bardzo pozytywna energia u Was, tak? W Waszym czytaniu. Tym bardziej, że jeżeli wchodzimy z tą energią, to można powiedzieć, że będziemy jak ryby w wodzie. <laughs> Dobrze, zobaczmy co dalej, żeby jakoś zinterpretować to razem. Co pomaga, co przeszkadza. 10 monet. I tutaj albo kasa, pieniądze dosłownie mogą pomóc. Ale tutaj sprawy rodzinne, myślę. Sprawy rodzinne, wasze otoczenie, ludzie w waszym otoczeniu, tak? Tutaj taka niestandardowa rodzinka <laughs> siedzi. Myślę, że sprawy rodzinne będą bardzo pierwszoplanowe i jeżeli wy tutaj potrzebujecie pomocy w danej sytuacji, to warto zwrócić się właśnie do mamy, taty, rodzeństwa. Oczywiście to jest też coś, co może uszczuplić wasze siły, tak? Coś, co może przeszkodzić, że wy będziecie tą leczniczą energią w waszej rodzinie. Może tak być. Bierzemy to pod uwagę. Zobaczmy, z czego wychodzimy, co jest w podstawie.
8 denarów, praca, praca, praca w nadrzędnym celu. Ustawiliśmy sobie jakiś cel, to trzeba nad tym pracować, ale to jest też praca nad sobą. I to dobrze widać w tej karcie, tak? My wzrastamy w sobie. My skupiamy się teraz na sobie, na tym, co chcemy zrobić, na tym, co chcemy zrealizować. Jeżeli wy tutaj jesteście mocno zaabsorbowani sobą, no to ta rodzina może wam troszkę w tym przeszkodzić, tak? Czy te sprawy rodzinne. Bo tutaj trzeba myśleć o sobie w tym czytaniu. I siebie stawiam na pierwszym miejscu, tak? I pracuję nad sobą, nad swoim wnętrzem, nad tym, żebym ja się miał dobrze. Ta rodzina sobie bez was poradzi przez moment, spokojnie. Co odchodzi od rybek? Co ryby już mają zostawić za sobą? Albo, kochani, właśnie robienie wielu rzeczy na raz, tak? Bo tutaj trzeba lecieć na tym dysku, nie spaść z niego, trzymać te dwie monety, kierować tym wszystkim. I tak się da żyć, ale niedługo, bo to jest wyczerpujące. Jakieś wybory też. Myślę, że strefa materialna albo poczucie bezpieczeństwa tutaj też ma wielkie znaczenie. Ale myślę również, że to jest zajmowanie się wieloma sprawami, tak? Nawet na siebie nie zwracam uwagi, bo trzeba tyle robić. Nie, stop. Najpierw ja, później reszta, tak? Mam nadzieję, że jeżeli tu jakieś decyzje były do podjęcia, no to w końcu je podjęliście, bo to jest też odkładanie tej decyzji, tak? Żeby jej tylko nie podjąć, żeby się nie zobowiązać jakoś. Dobrze. Co rybki mają w głowie, o czym myślą, do czego dążą? Głupiec. I teraz tak, kochani, albo w jakiejś sprawie jesteście bardzo naiwni, tak? I naiwnie wierzycie w coś, co jakby no nie ma potwierdzenia w prawdzie. O tym mówi też ta królowa kielichów troszkę, bo to jest karta raka. I rak ma niesamowicie dużo zalet, jak każdy, ale ma też dużo wad. I to jest troszkę taka naiwność emocjonalna, taka, że nam się wydaje, że jeżeli my od siebie dajemy dużo miłości, no to dlaczego ktoś z zewnątrz miałby nam jej nie dać, tak? I wtedy te dwie karty mogą mówić o takiej naiwności emocjonalnej, uczuciowej, żeby się tym nie zachłysnąć za mocno, bo spadniemy z tego dysku, tak? Ale też możecie mieć w głowie, że czas otworzyć nowe drzwi. Że już czas zaryzykować, iść dalej i kłębią się te myśli, tak? Bo ile można tak próbować żonglować? Nie, teraz ja. Co ze mną? W którą stronę pójść? I to by była bardzo dobra energia. Nie stać w miejscu, tak? Iść dalej. Pracować nad tym. Nad sobą. To wy jesteście w pierwszym planie tutaj postawieni. Oczywiście, tak jak powiedziałam, ktoś spod znaku raka może się tutaj też pokazywać. Co nadchodzi do rybek z góry? 7 mieczy.
Ta karta często mówi o takiej niepewności, tak? Ale ja tutaj ewidentnie widzę zdradę. Widzę, że ktoś kogoś okrada, ucieka, bo chce mieć swoją korzyść i nie patrzy na innych, tak? Nieważne, że kogoś okradamy. Więc teraz uwaga, bo dla niektórych to może być rzeczywiście oszustwo zewnętrzne. Zaraz dopytam o tę kartę. Ale to może być też niepewność w związku ze sobą, w związku z tym, co ja czuję, w związku z tym, co wiem. I zaczynam się posuwać do dziwnych, do dziwnych rzeczy, do dziwnych czynów. I ryzykuję. Dla niektórych to też może być ryzyko oczywiście, ale ja dopytam o tę kartę. Uwaga, bo jeżeli wy też idziecie z dłonią, z sercem na dłoni, z dłonią na sercu, <laughs> może też być, to ktoś was tu może oszukać, tak? I wtedy ta naiwność może się tutaj pokazywać. Zobaczymy. Myślę, że tak, że ktoś może zawieść waszą delikatną naturę. Pokazuje nam się tutaj cesarzowa. Więc tutaj może być ewidentnie zdrada. Oczywiście nie musi być na zasadzie mąż, kobieta, mąż, kobieta, mąż, żona, kobieta, mężczyzna, ale ogólnie, cokolwiek teraz, nad czym pracujecie, tak? Co jest dla was ważne. Niektórym może też przyjść do głowy droga na skróty w celu osiągnięcia tego, co sobie założyliśmy, tak? Pracujemy tu nad czymś bardzo uporczywie. I z takiej dobrej intencji wychodzimy do tego, żeby sobie pójść na skróty, niekoniecznie moralnie słusznie, żeby tylko mój cel, mój plan się udał, bo ja tu nad czymś pracuję. No i co wtedy? Jakie wy macie nastawienie? Cesarz. Tu mamy cesarzową, tu jest cesarz. To jest wasze nastawienie, to jesteście wy, mam wrażenie, że wy chcecie być sprawczy i załatwić to, co załatwić trzeba, tak? Panujemy nad wszystkim. To może też matka i tutaj te sprawy rodzinne. Uważać na to, bo coś tutaj nie gra. Jest jakiś zgrzyt. I wy jako ten ojciec rodziny możecie próbować to uporządkować, tak? Tylko uwaga, bo to też jest troszkę zamknięty umysł na to, co sobie wymyśliłam i co chcę. Uparciuch, tak? Bo to jest też karta barana. Dobra, zobaczmy, co z zewnątrz do ryb w tym tygodniu. Gwiazda, fantastycznie. W pierwszym rzędzie mamy tu kogoś spod znaku wodnika, w drugim rzędzie to jest, kochani, nadzieja. To jest dla Was nadzieja, że w końcu coś ruszy, ten projekt, nad którym pracujemy.
Że w końcu coś zacznie działać, że sytuacja się polepszy, że sprawy będą wyglądały lepiej. To jest też patrzenie sobie w twarz, tak? Mierzenie się z tym, jak moje życie wygląda naprawdę. Jeżeli tu mam jakąś osobę w tej karcie, to widzę asertywność obok tego i jeżeli wy tutaj chcecie, nie wiem, komuś w rodzinie pomóc albo na siłę komuś, nie wiem, próbujecie zarządzić czasem, podać rękę. To jest też karta matki, tak? I tutaj, że możemy chcieć naprawdę strasznie nad kimś zapanować, jakoś mu to życie układać, to ten ktoś będzie się przed wami bronił, bo on ma swój plan na życie, rozumiecie? Nie możemy ingerować w czyjeś życie, musimy bardziej słuchać tego, co nam jest potrzebne, tego, czego my chcemy. Dopytamy sobie troszkę o te karty, bo jest to takie niejasne. Oczywiście to jest tylko tydzień, ale sprawdźmy. Królowa kielichów, królowa denarów, sprawy matki, żony, ale też wy. Wy jako karmiciele rodziny, wy jako osoby odpowiedzialne. Miłość matczyna, ma to związek z tą rodziną. 10 denarów słońce. To jest dobra energia. Ta rodzina to nie jest coś, co wam może zaszkodzić. To jest coś dobrego. Tak? Tutaj szanujemy siebie wzajemnie, tak czuję. Nie podoba mi się ta siódemka mieczy. Możecie być przemęczeni troszkę, bo rzeczywiście mam wrażenie, że wy będziecie panować nad sytuacją, która tutaj jest. Wy przejmujecie pałeczkę, czy to w rodzinie, czy w kwestii przyjaciół, w pracy, w firmie. Tak? I to jest coś, co może eksploatować troszkę wasze siły, tym bardziej, jeżeli ktoś będzie was próbował oszukać. Ale wy tę sprawę doprowadzicie do końca, tak czuję. 8 monet, królowa buław. To jest sprawczość, tak? To jest panowanie nad czymś. Królowa buław jako szefowa, też jako kochanka. Natomiast ja bym tego tutaj nie widziała przez ten pryzmat. Wiadomo, mamy tu jakąś zdradę, więc też trzeba coś o tym powiedzieć, ale nie sądzę. Nie myślę, że tutaj kwestie związków są ważne. Myślę, że macie nad czymś mocne panowanie i w tym tygodniu będziecie bardzo silni, ale to może was troszkę męczyć, tak? Bo to nie jest wasza energia gdzieś. Wy bliżej tej królowej kielichów jesteście. Myślę, że jakieś wiadomości do was mogą przyjść też w tym tygodniu. Chyba na temat tego, co się dzieje tutaj. Dobra, zobaczmy, jakie są wasze nadzieje bądź obawy.
No właśnie, jakieś informacje, albo wy czekacie na jakieś informacje, żeby ruszyć dalej, tak? Tutaj dalej czekamy na to, mamy nadzieję na te informacje, bo o tym mówi ta księżniczka mieczy, to jest przepływ informacji, tak samo jak w tej ósemce buław, to jest dowiadywanie się, to są jakieś informacje, które do nas idą. To jest też karta, która mówi o tym w tej pozycji, że chcemy znać prawdę, jakakolwiek by nie była. Zobaczmy, jaki rezultat dla ryb. Król buław. Karta lwa. Jeżeli tutaj, kochani, nam się pokazuje też karta lwa, to myślę, że to może być mąż, ojciec. To jest ktoś, kto może gdzieś tam zawieść tę naszą cesarzową. Myślę, że to wy jesteście tą cesarzową, bo królowa denarów plus królowa kielichów i jeszcze ta królowa buław to jak najbardziej jest cesarzowa, tak? Daje to tę energię i myślę, że wy możecie być zawiedzeni, że ktoś was oszukał. To wam może ciążyć. Macie dobre panowanie nad tą sprawą, tylko trzeba się zastanowić, czy nie lepiej tego nie odpuścić, tak? Bo ten cesarz mocno nad tym rękę trzyma, tylko jego to męczy. Więc jeżeli to jest jakaś zdrada, to może być to związane z tą królową buław. Natomiast macie silne karty i ja muszę patrzeć na to dualnie, czy to są ludzie naokoło was, czy to jesteście wy. Możecie to być oczywiście wy. Że wy będziecie tak bardzo silni i decyzyjni. Głupiec nam się pokazał w tym, co się tutaj dzieje. Oczywiście, kochani, król buław to jest też karta innowacji. On wprowadza zmiany, on się tych zmian nie boi, on je chce wprowadzić w życie. Jeżeli tutaj się okazuje coś niekorzystne, no to on spokojnie przejmuje pałeczkę i zaczyna na tym panować, tak? Ale to chyba nie pójdzie tak szybko. Mam wrażenie, że tutaj też kluczowe są osoby z zewnątrz, które mogą jakoś tak przed waszymi wpływami się bronić. Jeżeli wy tu próbujecie dbać o rodzinę, tak, i dajecie to jako cel nadrzędny, to ktoś może nie chcieć tego, co wy. Ktoś się tu może wyłamywać, bo on widzi nadzieję w czymś innym. Co jest w tle? Zobaczmy. Magik. Karta mówiąca o tym, że ja myślę teraz o sobie, ja jestem wszechmocny. O tym też zresztą mówi ten król buław, królowa buław, cesarz, tak? Więc macie takiej dużo energii, gdzie warto po prostu zainwestować w siebie. Bo magik to jest człowiek, który potrafi zrobić wszystko. Jemu powiedz, że czegoś nie może zrobić, on to zrobi w sekundę, tak? On to wyczaruje. To jest też ekspansja duża siebie, swojej siły. I myślę, że sytuacja sprzyjająca, żebyście wy zaczęli pracować nad sobą.
Ale wy po prostu jako, może to, że macie dobre serce, tak? Ciągle gdzieś tam z tą rodziną próbujecie coś działać. Uwaga, bo tutaj coś się złamie, tutaj ktoś się wyłamie, ktoś może was oszukać. Bądźcie czujni, wy będziecie, bo wy jesteście bardzo silni w tym czytaniu. Natomiast, kochani, tak jak mówię, tutaj te informacje jakieś do was mogą przyjść. To są też sprawy dzieci jak najbardziej. Tak, pokazał nam się drugi giermek na to, więc to mogą być sprawy dzieci, ale to może być też brak stabilizacji emocjonalnej. To jest coś, czego się boicie, tak? Ale tak jak mówię, że sprawy dzieci tutaj też mogą być pierwszorzędne. Zostawiam Was z tym, rybki. Sami musicie dopasować to do swojej sytuacji. Pamiętajcie, żeby w tych czytaniach szukać rady, a nie konkretnych odpowiedzi. I pamiętajcie, że już niedługo nowe czytania. Pozdrawiam Was serdecznie.